言ったはずだぞ。二度はないと。
Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego Sukuna, król klątw z Jujutsu Kaisen, ma cztery ramiona i dwie twarze? Fani mają na to intrygującą teorię. Sukuna zjadł swojego bliźniaka. W rozdziale 257 mangi Sukuna ujawnia, że w łonie matki zjadł swojego brata bliźniaka, by przetrwać głód. To wyjaśnia jego nieludzką formę i potężną energię klątw. Ale to nie wszystko. Dusza zjedzonego brata nie zniknęła. Według teorii trafiła do Jin Itadoriego, ojca Yujiego. Kenjaku, starożytny czarownik, opętał ciało matki Yujiego i spłodził go z Jinem. Tak powstał Yuji, idealny pojemnik dla Sukuny, będący jego bratankiem i niosący duszę zjedzonego bliźniaka. Ta teoria łączy wiele wątków. Pochodzenie Sukuny, niezwykłą siłę Yujiego i manipulację Kenjaku. W świecie, gdzie bliźnięta są złym omenem, historia Sukuny i Yujiego nabiera nowego, mrocznego znaczenia. Bardzo się staramy, aby stworzyć jak najlepszy kanał dotyczący anime po polsku. Jeśli chcesz wesprzeć tę inicjatywę, to rozważ możliwość zasubskrybowania. Dzięki i miłego dnia.